Witajcie kochani w kolejnym filmiku z serii Wybierz kartę. Dziś przygotowałam film, w którym odpowiem na pytanie, co mnie czeka w miłości we wrześniu. I tak jak widzicie, wylosowałam dla Was karty, pogrupowałam je. Pierwsza grupa jest to Tygrysie Oko, druga Kamień Księżycowy, trzecia Turmalin i czwarta Cytryn. I Waszym zadaniem, tak jak zawsze, jest wybranie jednej grupy kart. Ja oczywiście dam Wam na to trochę czasu, a korzystając z okazji chciałabym powiedzieć wszystkim tym, którzy oglądają mnie po raz pierwszy, że mam na imię Ewelina i zajmuję się stawianiem kart Tarota. Przypominam o trwającej ofercie wakacyjnej, dwa pytania w cenie jednego, która kończy się z ostatnim dniem sierpnia, także warto skorzystać. Dwa pytania w cenie jednego za jedyne 30 zł, także naprawdę to nie jest wiele, a można się wiele dowiedzieć. Także piszcie do mnie na adres mailowy tarocistkaewelina@gmail.com, a ja na takie pytania odpowiadać będę albo w filmiku tutaj na YouTube, albo drogą mailową, albo w wiadomości głosowej. Natomiast osoby zainteresowane sesją indywidualną ze mną, która odbywa się najczęściej przez telefon, na WhatsAppie, na Skype'ie, zachęcam do kontaktu w celu uzgodnienia terminu takiej sesji. Sesje są półgodzinne bądź godzinne, w zależności od tego, ile macie pytań, ile klient ma pytań. Także również piszcie, ustalimy dzień, godzinę. Natomiast cennik czytań znajdziecie na mojej stronie, do której podałam link w komentarzu pod filmem, także zaglądajcie. Jeżeli nie będziecie mogli znaleźć, piszcie do mnie, ja Wam cenę podam. Także zapraszam serdecznie. No dobrze, przejdźmy do kart. Mam nadzieję, że dokonaliście już swojego wyboru, a ja przejdę do interpretacji grupy pierwszej. Tygrysie oko. Co mnie czeka w miłości we wrześniu? Powiem tak. Co Cię czeka? Co Cię czeka? Osoby, które wybrały tą grupę. Pokazuje mi się tutaj pewne sytuacje, trochę rozczarowań z jednej strony, ale dużo też radości, to tak od razu mówię. Pewne historie trzeba będzie pozakańczać. Nawet takie historie, które już się skończyły, ale gdzieś w sercu bądź w głowie Wam to pozostało. Tutaj od tego trzeba się odciąć, kochani, i naprawdę nie ma co rozdrapywać, ponieważ taka rozdrapana rana krwawi, tak? Także tego nie róbcie. Tutaj karty pokazują, że To, co było, już się skończyło i nie wróci, nie będzie już w takiej samej formie, jakiej było. Nie ma co płakać nad rozlanym mlekiem, dlatego że przyszłość wygląda o wiele, wiele lepiej niż przeszłość. Tutaj karty pokazują, że to miało być dla Was jakieś doświadczenie, doświadczenie, które pomoże Wam w przyszłości chociażby, tak? I może być tak jeszcze, że właśnie we wrześniu, jeżeli Wasza relacja skończyła się jeszcze wcześniej i jeszcze tutaj w jakiś sposób emocjonalnie do tego podchodzicie, jeszcze jest Wam przykro z tego powodu, to we wrześniu to będą takie już końcówki, koniec takich emocji, to już będzie się kończyć, ponieważ pokazuje mi się tutaj też taka, powiedzmy, no, gotowość przy jednoczesnym lęku jeszcze, taka gotowość do tego, aby no już prawie jestem gotowa, już prawie jestem gotowy poznać kogoś, tak? I tutaj mi się pokazuje, że los rzeczywiście da Wam nowe możliwości. Czyli na Waszej drodze będzie szansa, aby pojawił się ktoś nowy. W niektórych przypadkach, jeżeli jesteście osobą w związku, to nie znaczy też, że wszystkim osobom, które wybrały tą grupę, będą się związki rozsypywać, tak? Tutaj może chodzić też o jakieś poprzednie zdarzenie. Jakieś poprzednie zdarzenie w Waszym życiu, które spowodowało Wam jakąś przykrość. Związane oczywiście ze związkiem, z partnerstwem. Może to być doświadczenie, które miało miejsce w Waszym jeszcze poprzednim związku, tak? Które gdzieś tam może, nie wiem, czy historia się powtarza w Waszym życiu i tutaj trzeba ten rozdział już zamknąć, dlatego że takie nieprzyjemne zdarzenia, jeżeli skupiamy uwagę na takich nieprzyjemnych zdarzeniach, to no niestety przyciągamy takie sytuacje do siebie ponownie, tak? Także tutaj ważne jest, aby otworzyć się na nowe możliwości, bardziej pozytywnie spojrzeć na to, na swoje życie uczuciowe. Jeżeli jesteście w związku i coś tam nie działa, to nie skupiajcie uwagi na tym. Jeżeli chcecie oczywiście być z tym partnerem, z tą partnerką, to nie skupiajcie uwagi, całej swojej uwagi tylko i wyłącznie na tym problemie, ponieważ ten problem będzie się pogłębiał i będziecie więcej takich problemów do swojego związku przyciągać, a tego wiadomo, że nikt nie chce, tak? Także tutaj skupiajcie uwagę, zamknijcie już ten rozdział, nie rozdrapujcie ran, tylko skupcie uwagę na tym, co działa w życiu waszym i wtedy więcej będziecie dostawać takich właśnie pozytywnych sytuacji, zdarzeń w Waszym życiu uczuciowym. Także to tutaj tak naprawdę wygląda bardzo dobrze, pod warunkiem, że pozamykacie te, nie będziecie rozdrapywać, rozpamiętywać, zamkniecie te nieprzyjemne zdarzenia. Czy to jesteście singlami, czy to jesteście w związku, nie skupiajcie uwagi absolutnie na tym, co negatywne, tylko tutaj, jeżeli będziecie się cieszyć tą relacją, że będziecie się cieszyć nawet chociażby, jeżeli jesteście singlami, ze swojego własnego towarzystwa, to wtedy los Wam da właśnie takie możliwości, że przyciągniecie do swojego życia kogoś takiego pozytywnego, z kim będzie można stworzyć jakąś interesującą znajomość na początek, tak? Także to jest pierwsza grupa. Druga grupa, kamień księżycowy. Zobaczmy. Oj, oj. Arkana wielkie się tutaj pojawiły. Kochani, co mi się pokazuje? Jakieś historie z przeszłości zaczną wracać. Tutaj zaczną wracać do Was historie z przeszłości. Może to być właśnie osoba z przeszłości, może to być podobne zdarzenie z przeszłości. Tutaj trzeba będzie pewne z czymś się uporać. Ale pokazuje mi się, że będziecie mieli tyle siły w sobie i tutaj duża pewność siebie mi się pokazała. Także świetnie. Ja odnoszę wrażenie, że we wrześniu będziecie mieć okazję pozamykać pewne sytuacje z przeszłości. Tak? Tutaj może być tak, że z przeszłości ktoś się pojawi, może jakiś były, jakiś ex wróci, nie wiem, wyjaśnić pewne sytuacje i będziecie mieli, już nie będzie, ta osoba nie będzie miała na Was takiego wpływu, bo mi się tutaj duża pewność pokazuje, duża pewność taka, no właśnie, skupienie uwagi na sobie. Jeżeli jesteś kobietą i brakowało Ci pewności siebie, brakowało Ci poczucia własnej wartości, to tutaj mi się pokazuje, że ta pewność siebie, to poczucie własnej wartości jest bardzo ukazane w kartach, gdzie być może ten ex się pojawi, będzie może chciał wrócić, a Wy stanowczo będziecie miały odwagę powiedzieć mu nie, ja już Ciebie nie chcę, tak? Ja już zaczęłam żyć swoim życiem, jest mi świetnie samej ze sobą, jestem w stanie poukładać sobie życie tak, jak chcę. To jest oczywiście przykład, tak? Ale tak mi przyszło do głowy. I wtedy będziecie mogły spokojnie to zakończyć. Jeżeli jesteś mężczyzną, no to historia oczywiście też tutaj dotyczy Ciebie, tak? Czyli Będziesz w stanie, na przykład jeżeli to było toksyczne, jeżeli coś Ci nie pasowało w tym, będziesz w stanie to zamknąć zupełnie. Ewentualnie, jeżeli pozwolisz tej osobie z przeszłości wrócić do Twojego życia, to będzie na Twoich warunkach. Tak? Czyli to będzie, jeżeli masz uczucia jeszcze do tej osoby i ona pojawi się w Twoim życiu na nowo, to będzie na Twoich warunkach, ponieważ w takiej formie, jakiej to było poprzednio, to nie mogło dalej funkcjonować, więc tutaj trzeba będzie zrobić pewnego rodzaju przewartościowanie, żeby móc ten związek rozpocząć dosłownie od nowa, w innej formie, to na takiej zasadzie. Natomiast w niektórych przypadkach może być tak, że ta osoba z przeszłości powróci po to, żeby definitywnie coś zakończyć. Też może być taka sytuacja, całkowicie to zakończyć. Jeżeli jesteś osobą w związku, to również tutaj mogą pewne sytuacje z przeszłości powracać. Jakieś doświadczenia może, które miałaś, miałeś ze swoim partnerem, partnerką, mogą się zacząć gdzieś tam powtarzać. I trzeba będzie zrobić z tym porządek, przewartościować wszystko. W niektórych przypadkach też może się pojawić ktoś były, tak? Może się pojawić ktoś były na trzeciego, jak to się mówi. I też trzeba będzie tutaj zrobić porządek z tym. No, w każdym razie, no, <laughs> zapowiada się interesująco i będzie się działo, może tak powiem, będzie się działo, ale wszystko będzie tak naprawdę dla Waszego dobra i no, z korzyścią dla Ciebie, z korzyścią dla Ciebie, dla osoby, która wybrała tą grupę, i to poczucie będziesz mieć takiego spełnienia, co jest bardzo ważne. Także no, będzie się dziać. Trzecia grupa, turmalin, zobaczmy. Tutaj co mamy? Oho, kochani, osoby, które wybrały tą grupę, pokazuje mi się duża, duża zmiana. Duża zmiana. Wszystko się zmieni o 180 stopni dosłownie. Osoby samotne mogą, samotne i niesamotne tak naprawdę, bo to różnie w życiu bywa. Może na Waszej drodze stanąć osoba z przeznaczenia. Osoba z przeznaczenia. Jeżeli jesteście w związku, to tutaj mi się pokazują jakieś sytuacje karmiczne również. No, osoba z przeznaczenia, związek karmiczny, taka historia. Tutaj jakąś lekcję, będziecie mieć jakąś lekcję do przerobienia. No i wiadomo, jak lekcja, to niekoniecznie musi być bardzo łatwa, tak? Także tutaj karty mówią, nie myśl za dużo, nie analizuj zbyt dużo, zaakceptuj zmiany, zaakceptuj to doświadczenie, zaakceptuj tą lekcję, bo wyjdziesz z tej lekcji jeszcze silniejszą osobą.
Tak? To ma właśnie być w taki sposób. To jest Ci potrzebne. Po prostu pomyśl w taki sposób, że jest to dla Twojego dobra, jest to mi potrzebne po to, abym doświadczyła, doświadczył czegoś w swoim życiu, abym stała się silniejszą osobą, tak? Także tutaj taka sytuacja mi się pokazuje, czy to jesteś osobą samotną, czy to jesteś osobą w związku. Doświadczenie, które się pojawi w Twoim życiu, no wywróci Ci to życie trochę do góry nogami, ale tak ma właśnie być. To będzie naprawdę świetne doświadczenie. To może być osoba, która wtargnie w Twoje życie i wywróci Ci to życie do góry nogami. Może być tak, że jesteś w związku, a wtargnie w Twoje życie ktoś z przeznaczenia. No i co wtedy? <laughs> Tak? Także tutaj też tak może być. I ważne jest, żeby za bardzo nie analizować i jeszcze właśnie jedna taka istotna informacja. Nie opowiadaj tego. Nie opowiadaj tego innym. Nie mów o swoich doświadczeniach związanych z tą osobą właśnie, czy z tym wydarzeniem. Nie opowiadaj innym, dlatego że każda osoba ma swoje zdanie. I każda osoba, która będzie Ci radzić, będzie radziła z własnego punktu widzenia, co nie zawsze jest dobre. Nawet jeżeli ona by miała najszczersze, takie dobre intencje i tak dalej, to ważne jest, żebyś to Ty słuchała swojej intuicji, swojego serca i postępowała tak, jak Ci serce podpowiada, intuicja podpowiada, tak? Czy żebyś postępował tak, nie radząc się tutaj innych. Także tutaj taka informacja. No ciekawie, również ciekawie. I czwarta, ostatnia grupa, zobaczmy. Tutaj bardzo fajne karty, bardzo fajne, bardzo lekkie karty, dużo komunikacji, dużo będzie się działo. Nowo poznane osoby, komunikacja wszelkiego rodzaju, partnerstwo, chęć budowania związku. I to jest tak, jeżeli jesteś osobą samotną, to będziesz mieć szansę poznać kogoś, z kim tak jakbyś miał omawiać, przedyskutowywać, nie wiem, oczekiwania swoje względem związku. Tutaj mi się pokazuje poznanie kogoś, z kim będziesz mogła, będziesz mógł tworzyć relację, związek i to takie, tutaj to jest długoterminowe.
Budowanie relacji, budowanie, uczenie się siebie nawzajem, tak? Wyjazdy różnego rodzaju, no, wyjazdy, komunikacja, no, dużo będzie się działo, taka intensywna, ale taka bardzo przyjemna energia mi się w kartach pokazała. Jeżeli jesteś w związku, również dużo będzie się działo, dogadanie się na przykład, jeżeli były jakieś problemy w związku, albo omawianie pewnych sytuacji w związku. Może planowanie przyszłości, może planowanie wspólnego zamieszkania, może planowanie wspólnych dzieci, tak? Albo wspólnych wyjazdów, zakupienia mieszkania. No, takie historie mi się tutaj pokazują, tak? No właśnie, tu są właśnie dużo rozmów, dużo będzie się działo, także jeżeli jesteś w związku, to też może mieć związek z kupnem domu też, tak? Także tutaj powiększaniem rodziny, no takie historie, także bardzo, bardzo, bardzo pozytywnie. Może to być również, jeżeli związek no nie jest udanym związkiem, to może być na przykład dogadanie się w kwestii rozwodów, w kwestii podziału majątku, tak? W kwestii alimentów, no cokolwiek by to nie było. Tutaj jest dogadanie, jest tu pozytywna komunikacja, pozytywne zakańczanie spraw, pozytywne plany. Także tutaj cokolwiek to miałoby być, będzie pozytywnie. Także kochani, ja oczywiście życzę Wam udanego września. Subskrybujcie proszę kanał, piszcie do mnie. Dziękuję za uwagę i do następnego razu.